Też w ogóle tutaj w tym naszym, nie wiem jak to można by nazwać, biurze, yy, mamy coś tu jeszcze takiego jak poproś o pracę. Poproś Oscara o zlecenie przemytu broni. O co z tym chodzi? Jestem tego ciekaw. W ogóle też inne pytanie powinno brzmieć, po co my to robimy? Niż konkurencyjne dostawy. Dostawy pięć. W ogóle, bo ja już zrobiłem ogólnie całą tą misję finałową. Czy coś więcej z tego jest? Warstock. Te dwa pojazdy są blokowane. Na legendary był jeden, ten też ma zniżkę. A jeszcze jest tutaj. Lites Travels. O, przy mocy Dustera H dostarcz broń do Oscara w ramach zleceń przemytu broni, a blokować zniżkę na ten pojazd. O, my, on daje mi łazika, ale ja myślę, że mogę skorzystać z opresora równie dobrze. Po prostu polecić i rozwalić te konkurencyjne dostawy. Co, co to było? Ten dziwny bug jeszcze cały czas występuje. Dobra. Rozwalamy. Raz tam. Strasznie daleko jest. Ciekawe, czy można do niego w ogóle o to zadzwonić, o tą robotę i nie trzeba w ogóle będzie tam zasuwać. Więc zaraz to będzie można sprawdzić. No to tutaj niech to poleci. Tam. I jeszcze tutaj jeden. trzydzieści tysięcy. No nie jest to jakoś dużo, jak trzeba to powiedzieć, ale w pewnym momencie tam widziałem, że była taka opcja, że ten, jak mu to było, on właśnie trafił do naszej listy kontaktów. Jest tu Oskar. To Oskar może nam pomóc jako w liście naszej kontaktów. Anuluj wątek Oskara Guzmana, bez sensu, ale jest też to, o, poproś o pracę. Musi minąć trochę czasu, zanim będzie można rozpocząć kolejne zlecenie przemytu broni. No zobaczymy, po jakim czasie w ogóle będzie można to robić. Nie, zaczekam na pięć minut, bo może to się będzie opłacało ogólnie takie coś robić. Nie będę mówił, że akurat, że wiecie, że może nie, może jego robota akurat będzie się opłacała jako taką dodatkową. Tylko że dzwoniąc do niego, a nie jadąc tam bezpośrednio. No tutaj o G T A Plusie mówią, ale powiedzmy, że trzydziestu pięciu złotych nie ma tak wolnych. Czy tam ile to kosztuje? No nie wiem, strzelam, że trzydzieści pięć. Już mamy dostępne. Zobaczmy, gdzie teraz wylosuję. Nie, bo ta jego myślę, że robota, jeżeli tu nam będzie losował gdzieś w okolicach. Przemyt broni, dostarcz broni. Coś też tam było właśnie, dostarcz broni. O, patrzcie, pojawił się nagle pojazd obok mnie. Dratela. Nie, nie da się, trzeba być w tym pojeździe. Co to za spawn w ogóle jest? Czemu nagle trzeba tyle jechać? Dobra, ukradnij pistolet. Razem mi go za- załączyło. Zbierz broń. O. Zebrało.
You got the weapons? Nice, man. Now you just gotta get them to the buyers. They're all right people, you know, for, uh, people want to buy a ton of illegal guns.
Tutaj wrzucam jeden ładunek. Ta misja w ogóle mi przypomina tą singla. W singlu też było takie coś, że właśnie były jakieś właśnie takie strefy, gdzie, gdzie rozkładaliśmy te ładunki. Chyba akurat pamiętam, żeby tylko mówię, tych misji było właśnie równo sześć, jeżeli chodzi o ten hangar. Sześć takich, których już się później nie powtarzało, bo jakby wątek hangarowy już zakończony. No i wrzucona. Też pewno będzie oczywiście trzydzieści koła za tą misję, ale... O kurde, jeszcze się zacięło. No dobra, jednak, jednak nie, jednak się uwolniło. O, no ale za to czterdzieści, kurde, wpadło, proszę. Nie wiem, wychodziłoby chyba na to, że jest tak jakoś co pięć minut, mniej więcej. Możliwość robienia tych misji, no ale w zależności jak długo teraz będzie się te misje robiło. A czy te misje chociaż są liczone do kariery? To zgaduję, że akurat jest całkiem prawdopodobne. Nie, nawet to nie jest liczone do wątku kariery, czyli tylko to robi się stricte dla kasy. Czyli w skrócie w sumie nie ma sensu chyba tego robić. No to by wychodziło. Jeśli nie chce się to robić, no to do menu kariery to nie jest potrzebne. Żadnego sejfu w sumie tam nie ma w tej nieruchomości. No tylko co to jest, żeby odpalić tę misję na poziomie trudnym? Pewno zgaduję, że trzeba w jakimś odstępie czasu to odpalić, żeby był poziom trudny. No od razu poziom trudny z tego nie będzie, ale raczej robiąc to na hardzie, się zwiększa z tego wypłata, to też dobre pytanie. Ciekawe ile tych misji ogólnie jest. Trzeba by to zobaczyć. Chociaż myślę, że wiem, które miejsce mogłoby na to mi pytanie odpowiedzieć. Mianowicie support Rockstara. Zobaczmy w sumie. Już wam odpowiadam tych misji. Tak dzwoniąc do właśnie M C Kenziego, do Oscara, mamy całe cztery. Sprawdziłem na supporcie, są cztery misje, ale w zasadzie chyba nie istnieje powód, żeby je robić. Bo mówię, do menu kariery nie ma co, bo nie liczą się do menu kariery. Sejfu w budynku żadnego nie ma, więc nie robimy sobie pasywnego dochodu przez te misje. Tylko robimy je stricte, żeby zarobić. Ale są lepsze sposoby na zarobek, bo już nawet trochę trwa robienie tych misji. To nie jest takie... Nawet teraz budka telefoniczna się zrespiła. Ta budka telefoniczna o wiele szybciej nam da zarobić w miarę podobny hajs. Nie wiem, zaczekam. My jeszcze spróbujmy. Mówię, spróbuję wszystkie cztery odpalić, ale czy będą wszystkie cztery, to dobre pytanie. O, proszę, już mam. Przemyt broni, ukradnij broń. Czy ja to nie robiłem? To jest też nowa misja. Dobra, siema kurde boty.
Take the heli and the cargo. Teach them to have better inventory management, huh?
Być hakiem broni. Dobra, no zaraz już lecimy. No dobra, mam. Dostarcz broń. O, to jest akurat szybko będzie misja. Szybko helikopter zdobyty, szybka broń. Szkoda, że sobie kurde nie zapamiętałem, jak się te chociaż misje nazywają. Byłoby trochę łatwiej tym wszystkim połapać. O.
Samo się postawiło. Za to trzydzieści pięć koła za to dostałem. No nieźle, kurde. Zobaczę sobie, jakie to są nazwy tych misji i będę polował na tą ostatnią tak naprawdę już. O! Ukradnij Destera trzysta H. Dobra, czyli mamy ostatnią w takim razie tutaj misję. Jak tam przeczytałem, jest tylko cztery. I chyba też za nią będzie od razu zniżka. Ten ostatni pojazd. Także no, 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 można po... O, jeszcze blisko. Udaj się na miejsce transakcji sprzedaży broni. Czyli tylko chyba po to będzie się to robiło, żeby była zniżka.
You guys can get very emotional. They say, uh, they're going to cut off my balls.
Dobra.
It was a whole thing. Unfair, but hey.
To on się za krzakiem, kurde, chowa. Nie wiem, że go widać. Dobra, tu, tu, tu. Jeszcze nie wiem.
Oh, and I don't want to tell you how to do your thing.
Gdzieś za tym.
See? Get a few smugglers out of the way, and we got ourselves a plane loaded up, ready to go. Easy. Go ahead and drop those packages off to my buyers. I'll send you the locations.
Dobra, tego się nie da podwozia schować. Dostarcz broń do nabywców. Gdzie są? Ten jest najbliżej. Sztywno w ogóle lata. Zero takich, nie wiem, dziwnych podskoków, tak jak inny samolot, on równiuteńko. Dobra, teraz robimy zrzut. To jest tak jak w singlu się robi taki zrzut. A ciekawe, jak on szybkością rzeczywiście daje radę. A nie wiem, ogólnie powiem, że to jest fajny ten samolot. Jeszcze raz nim lecę. A naprawdę fajnie, fajnie się tym lata, ale trochę dziwnie, tak aż nienaturalnie w porównaniu z innymi samolotami, które są w G T A Online. No dobra, zrzucony. I co teraz? Tak, w sumie mogę go dostarczyć przy okazji. No to jest jakieś dodatkowe dziesięć koła, ale mogę go dostarczyć. Fajnie się nim lata, szczerze powiem, bardzo fajnie. I zaraz sprawdzimy, czy rzeczywiście wpadła y, za niego... Dobra, no i dostarczony samolocik. pięćdziesiąt tysięcy, o proszę, tu akurat sporo za tę misję się udało zgarnąć. Ale zobaczmy, czy dla pewności, tak jak mówiłem, jest zniżka na niego? Tak, jest zniżka. Czyli trzeba tą misję wykonać. Czyli już cały cel tych misji został przeze mnie wykonany. Zarobić zarobiłem na tym. Do kariery i tak tam to się nie liczy, także wszystko zostało zrobione. Ej, możemy jeszcze zobaczyć inaczej, bo ewentualnie wiem, jak to może się jeszcze liczyć do tej kariery. Nie, nawet to się nie liczy, że zarob łącznie, jak widzicie. Nawet łącznie tutaj nie ma takiej możliwości. To się w ogóle to się nie liczy do kariery, tylko po zniżce. Czyli jeżeli wykonam cztery takie misje, to de facto zrobiłem więcej niż potrzeba, bo wystarczy tylko jedną wylosować. To tyle, jeżeli chodzi o te dodatkowe misje. Nie wiem, dziwne to wszystko jest. Dobra, to tyle. Na razie.